Hejka wszystkich, witam Was w dziewiątym już odcinku z Challenge'u z Ocką. E, I powiem szczerze, aktualnie pracuję nad dosyć, dosyć sporym projektem, który e, no, będzie mi zajmował dosyć sporo czasu. Na jednej ilustracji znajduje się szesnaście postaci i nie wiem, jak to będzie, e, jeśli chodzi o czas, w którym to stawię, i nie wiem też, czy... E, tutaj troszkę taka informacja odnośnie tego challenge'u. Nie wiem, czy będę go dalej kontynuować, może zrobię sobie od niego przerwę, bo e, po prostu przestaje mi się już podobać tak właściwie rysowanie jednej postaci. Ja nie umiem wytrwać w tym ciągle i to, no, w pewnym momencie zaczyna to być dla mnie dosyć nużące, nudne i po prostu nie wiem, czy będę dalej kontynuować, jeśli chodzi właśnie o e, ten challenge, albo czy będę go kontynuować w najbliższym czasie, zwłaszcza że chciałabym się zająć w pełni tym projektem, którym zajmuję się w tej chwili, a podejrzewam, że skoro sam, sam szkic w szkicowniku zajął mi trzy godziny, a teraz aktualnie już i tak mam półtora godziny nagrywek, gdzie to jest jeszcze sam, właściwie też można powiedzieć szkic, to jest taki line art, jaki widzicie w tej chwili, który jest wstępnym line artem. I jeszcze też nie skończyłam wszystkich postaci tam obrysowywać, także ten filmik może zająć dosyć sporo czasu, jeśli chodzi o nagrywanie jego. Nie wiem, jak to będzie, to się zobaczy wszystko w przyszłości. I no. Ale aktualnie przychodzę do Was właśnie z Samantą. Jak już było wspomniane, będzie to Samanta w ręczniku i właściwie ten rysunek mi się podoba w sumie. Jest słodki. Nie wiem czemu, to jest chyba mój ulubiony ze wszystkich, jakie zrobiłam do tej pory. Dobra. Ten jest ulubiony i jeszcze część piąta jako demon, bo to mi się dalej podoba. To jest bardzo fajny rysunek, mi się spodobał i no. Mm. Ale tak jak mówię, nie wiem, czy będę kontynuować ten challenge w tym czasie i nie wiem, za jaki czas wypuszczę kolejny filmik, bo tak jak mówię, troszkę może mi to zająć. Skoro już właściwie cały rysunek aktualnie zajmuje mi cztery i pół godziny, a jest ledwo co tknięty, właściwie mogę powiedzieć, no to trochę to zajmie, zwłaszcza że każdą postać muszę rysować na oddzielnej warstwie i yy, no. Każda postać będzie robiona oddzielnie. Na każdą postać postaram się poświęcić tyle czasu, żeby wyglądała jak najlepiej. Yy, więc no. <clears throat> Aktualnie już widzicie, jak obrysowuję postać.
e, kolorami i zaraz będę brać się za właśnie kolorowanie. I już wiecie, o co mi chyba chodziło z tym wstępnym line artem. Znaczy, ten, kto mnie ogląda, wie, o co chodzi. O co chodzi z wstępnym line artem. E, bo po prostu, no jednak to jest dosyć charakterystyczne u mnie, że zawsze najpierw robię zwykły czarny line art, taki ym, dosyć szczegółowy jakby, y, na bazie ze szkicu, w sensie ze szkicownika lub, e, z, lub, lub robię najpierw szkic właśnie też w digitalu. E, ale najpierw jest szkic, potem jest wstępny line art, a dopiero potem jest prawidłowy line art. A potem jeszcze kolory. Także no. E, nie wiem, mam nadzieję, że e, przerwa od tego challenge'u mi dobrze zrobi, bo mam zamiar dokończyć cały challenge, a zwłaszcza, że mam narysowane w szkicowniku e, właśnie kilka, um, kilka naprzód jeszcze odcinków właśnie z tego challenge'u, ale wrócę do tego, kiedy znowu najdzie mnie jakby ochota, może niekoniecznie ochota. Chodzi o to, jak mnie najdzie po prostu już na to, że jak minie mi znudzenie. O, tak o. Jak minie mi znudzenie, bo to nie spra- przestało mi sprawiać przyjemność rysowanie w kółko jednego i tego samego. Także no. Zobaczymy, jak to będzie, jak stworzę właśnie tą większą pracę, czy może po tej pracy już mi się troszeczkę uspokoi ta niechęć do rysowania jednego i tego samego. Może też troszeczkę będę chciała do tego wrócić, więc zobaczymy, jak to będzie. A może w przyszłości nawet zrobię y, jeszcze inny challenge O C, tylko że już z inną ocką, albo z Aleksandrą, albo z Yumi. Y, Aleksandry dalej nie poznaliście, ale spokojnie, to będzie w przyszłości. Jak tylko mi minie właśnie ta niechęć do rysowania tego, to um, myślę, że za jakiś czas poznacie. Więc przez parę dni może nie być filmików w planowanych premierach, bo przecież dzisiaj mamy który? Sekundkę sprawdzę. Dzisiaj mamy dziewiętnasty. No na pewno dzisiaj i jutro, same dzisiaj i jutro nie wystarczy, żeby dokończyć ten rysunek. Musi minąć przynajmniej chyba z trzy cztery dni, żebym ja miała wystarczająco czasu, żeby zająć się tym dobrze. Więc podejrzewam, że tak wstępnie mogę wam powiedzieć, że skoro mamy dziewiętnasty, no to tak mm, dwudziestego trzeciego, czwartego albo piątego.
Bar- coś w tym przedziale powinien wyjść, chociaż myślę, że ten dwudziesty trzeci to chyba tak nie bardzo. No to powiedzmy jednak, że dwudziesty czwarty, dwudziesty piąty, dwudziesty szósty w tych trzech dniach powinnam wypuścić filmik i zobaczymy, jak to będzie. Może też y, być tak, że data premiery wcale nie będzie w dzień nieparzysty, tak jak to aktualnie wypada, że w dni nieparzyste, z tego względu, że no, mój chłopak pracuje w dni nieparzyste, a tak to on mógłby y, jakby y, troszeczkę mi też, w sensie to by troszeczkę mi ułatwiło, bo skoro w dni, w którego nie ma, mogłabym się zająć w pełni rysowaniem, y, a w dni, w które on jest, mogła, mogłabym wstawić filmik i y, po prostu też troszeczkę z nim posiedzieć. Bo wstawianie film, jak zazwyczaj jak wstawiam filmik, to rysuję potem, zaczynam rysować około wieczorem, ewentualnie yy, w sensie jak jeszcze było wtedy, kiedy on prac-, pracował w dni, w które yy, mogłam rysować, a, a kiedy wstawiałam, to on był, yy, to jeszcze jak było wtedy, yy, to wtedy wstawiałam filmik i spędzałam z nim yy, trochę czasu do wieczora i wieczorem po prostu zabierałam się za kolejne rysunki i nie było tak jak teraz, że praktycznie jak go nie ma, no to ja yy, właściwie go olewam. Fu, jak on jest, to ja go właściwie olewam, bo mam po prostu wtedy dla niego czas. Aktualnie też znajduję dla niego trochę czasu z tego względu, że rysunki, jakie robię w tej chwili, zajmują mi zdecydowanie mniej czasu i z reguły, znaczy z reguły, i ten filmik też był nagrany odrobinkę jakby na zapas, to znaczy wczoraj go skończyłam, ale był praktycznie skończony. Wczoraj tylko dograłam tło, właściwie chyba. No i odrobinę jeszcze cieniowania. Chyba to był już e, ostatni fragment cieniowania, tak jak mi się wydaje. Czyli wczoraj po prostu dokończyłam i zrobiłam tło. E, więc wszystko miałam jakby nagrane już na, na zapas, a w tej chwili jestem znowu w tyle, bo e, oczywiście zaczęłam line art e, do kolejnego dnia z ocką, ale zwyczajnie stwierdziłam, że ja mam tego troszeczkę dosyć i zajmowanie się dwoma rysunkami naraz no jednak nie jest proste, bo muszę się zająć wtedy tym, żeby wstawić to w odpowiedni dzień na kanał, a potem jeszcze zająć się e, mm, a potem jeszcze zająć się tym odcinkiem, który ma wyjść w późniejszym okresie po prostu jakby, w późniejszym czasie. E, dobra. Mm, troszeczkę przynudzam, więc no. Widzimy się za jakiś czas, miejmy nadzieję, że nie za długo. No i w ten oto sposób żegnam się z wami. Jak wam się spodobało, możecie zostawić łapkę w gó-, w górę, jak nie, łapkę w dół. Możecie też zostawić komentarz i bardzo gorąco zachęcam do subskrybowania kanału. Także bye!